O nie, ktoś rozwalił Majkiego, spójrzcie! A ja jestem duchem. O, co tu się w ogóle stało? Spójrzcie, tutaj są jakieś ślady, ale kto to w ogóle zrobił tutaj?
<gasps> Co tu się stało?
O, Mija idzie.
Ej, Majki! Halo, halo, Majki, co się stało?
O, Mija tutaj przyszła, ona nie wie, co tu się stało, więc to jest nie ona była.
Co to jakiś żart?
Mija, słyszysz mnie? Halo, Mija, słyszysz mnie?
Majki?
Tak, to ja, słyszysz mnie? A widzisz mnie? Halo, tu jestem. Jestem tutaj, Mija, widzisz mnie?
O, ja chyba mam jakieś swidy, Majki, to ty?
Tak, to jestem ja, Mija, ja padłem, ale nie wiem, kto to zrobił. Widziałaś tutaj kogoś?
No co to ja przyszłam, patrzę, ty tutaj leżysz. Ej, ale dziwne, ty jesteś duchem, ja normalnie widzę przez ciebie tam Smilandy i wszystko, jakbyś był taki trochę przezroczysty.
Ja tak, bo ja jestem duchem, Mija, spójrz, mogę latać i... O, co tu się stało? Ale spójrz, te ślady dokądś prowadzą. Kto mi to w ogóle zrobił? Musimy się tego koniecznie dowiedzieć.
Musimy te ślady, poczekaj, one prowadzą w kierunku naszych domków, ale w sumie może gdzieś tam dalej?
Tak. Ej, uważaj, tam siedzi Zoe, a to może być Zoe, Mija. Uważaj, ona jest na balkonie. Poczekaj, przejdźmy tutaj tyłem, pod jej balkonem, dobra? Chodź, pójdziemy tutaj, tylko po cichu, żeby nas ona nie usłyszała. Przejdziemy pod jej kwiatkami.
Nie możemy zgubić tych śladów.
Tak, ale zobacz, one rzeczywiście prowadzą tutaj, do domów waszych. O ja.
O, <gasps> drzwi tutaj są otwarte, to jest u Niny.
Tak, to jest u Niny. Wow, ale ma tutaj bałagan. Ej, zaraz, zaraz.
Co ona sklep otwiera?
Poczekaj, ja tutaj widzę moje rzeczy i moją zabawkę niebieską. Ej, chwila, chwila, tutaj są moje spodenki wiszą, to są moje spodnie.
Nina zabrała ci... <gasps> Ej, a co jeśli to jest ona? Ej, poczekaj, bo jeśli to są twoje rzeczy i tak w sumie pachnie trochę praniem, może chciała je wyprać, bo to ona chciała wyprać plamę.
No właśnie.
Poczekaj, co tu się dzieje? Ej, musimy sprawdzić, musimy zbadać tą sytuację.
Tak, czekaj. O, uważaj, czekaj, bo ona może tutaj być, uwaga. Ona tu siedzi, ogląda telewizję.
Ona tutaj jest, cicho, cicho, cicho.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Cicho. Nie, ona się nie może dowiedzieć, bo jak to ona, to będzie jeszcze po tobie.
O, poczekaj, co to?
Tu jest na pranie, tu są koszyki na pranie.
I one są normalnie podpisane. Tina, Nina, Mia, Zoe.
Aha, a tu jest mój redstone. Ej, ja robię różne rzeczy, wynalazki i tak dalej. Co tu robi mój redstone?
I tu co to jest? To jest jakaś suszarka, mikrofalówka? Co to jest?
Ej, to jest pralka, to wygląda jak pralka. Ale poczekaj, skoro ona prała tutaj rzeczy, ale ja nie widzę żadnych śladów czerwonych tutaj na podłodze.
I w sumie tamte kosze były podpisane, to może ona nam po prostu pranie chciała zrobić, wiesz.
Ej, bardzo możliwe, bo Nina jest bardzo, bardzo miła. Czekaj, wejdę do toalety.
No i tu są też w sumie moje zielone rzeczy i w sumie są też rzeczy Tiny i Zoe.
Ej, faktycznie masz rację, a tutaj tu jest jakaś dziura, tutaj w toalecie nic nie ma, jest pełna wanna wody.
Może ona... Ciekawe, może to nie była ona.
Ja myślę, że ona serio chyba robiła pranie. Nie wiem, czy to ona, ale no warto mieć na uwadze, bo to zawsze jest jakiś dowód, no ale nie ma tu żadnych innych śladów, no.
Masz rację. Wiesz co, może pójdźmy, zobaczmy inne domki, bo tutaj...
No pójdźmy, ale ja chyba powiem, bo jeśli nie znajdziemy nic innego u dziewczyn, to ja bym pomyślała, że to jest ona, bo to było naprawdę dziwne. Ona nigdy czegoś takiego nie robiła.
No właśnie, czekaj, jesteśmy u Zoe. O, <gasps> ej, tutaj są czerwone ślady.
O nie! O nie! No i już wszystko wiadomo. Już wszystko wiadomo, to była Zoe na pewno.
Myślisz, że to była Zoe?
Zoe, przyznaj się, już wszystko wiemy.
Nie, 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 cicho, żeby ona się tylko nie dowiedziała o tym, bo jeżeli to jest naprawdę ona, to ja ci nie pomogę, bo ja jestem duchem, spójrz, ja mogę przez ciebie przejść.
O, rzeczywiście. Ej, ej, poczekaj, co to jest?
O właśnie, tutaj prowadzą ślady, ej, nie widziałem tego wcześniej.
Coraz więcej dowodów. Jak to otworzyć?
Nie możemy tego otworzyć, to jest zamknięte.
Musi być gdzieś klucz, musimy gdzieś znaleźć klucz. Ej, ale musimy być też po cichu, masz rację.
Tak.
Co ta Zoe narobiła? Ja jestem normalnie w szoku, ty, no to jest aż dziwne. Ja się nie spodziewałam tego po niej. Zobacz, tu jest wszędzie normalnie taki bałagan.
Tak, tutaj jest wszędzie bałagan, tak jakby ona chciała coś ukryć w tym bałaganie. Tu niby coś piekła, jakieś ciasta, ale te czerwone ślady prowadzą do niej. Wiesz co, Mija? Musimy się koniecznie dowiedzieć, co tam jest, bo tam może być rozwiązanie tej zagadki, tylko potrzebujemy do tego kluczyka. Wiesz co, może chodźmy, poszukajmy tego kluczyka, gdzie on może być? Tu przy komputerze nie, tu robię jakieś zakupy, ciekawe bardzo.
Dobra, ale po cichu. Ja muszę na górę sprawdzić.
Tak, sprawdź, sprawdź, sprawdź. Idziemy na górę tutaj, szybko, tylko o, jest godzina 12.
Może będzie tutaj.
Tak, może gdzieś tutaj w szafce, weź przeszukaj szafkę. Ja tutaj podlecę do góry, zobaczę na regale, ale tutaj ani za zegarkiem nie ma, ani nie ma tutaj tego za tą doniczką. Ajajajajaj, gdzie to może być?
Ej, Majki, musimy wejść tam. Ona jest na balkonie, to ona nas nie zobaczy. Musimy wejść do jej pokoju, tylko musimy być bardzo po cichu.
Dobra, to po cichu teraz Mija, wchodzimy tutaj. Uwaga, dobra, jesteśmy. Ona sobie siedzi, patrzcie, ona sobie tutaj siedzi i sobie patrzy na Smilandię.
Ona nas nie... Ty, patrz, ej, ej, patrz, zobacz, to jest ten klucz.
Ej, kluczyk, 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 kluczyk!
Trzeba go wziąć.
Tak, bierz go, bierz go, bierz go szybko, ja go nie mogę brać niestety. Dobra, wziąłeś kluczyk, szybko idziemy tutaj, dobra.
Chodź, chodź.
Mamy kluczyk i zaraz się dowiemy.
Szybko na dół.
Tak, na dół, na dół, na dół, zaraz się dowiemy, czy to była Zoe. Uwaga, otwórz, ciekawe czy pasuje. Ej, otworzyło się?
Już moment.
Jest! Otwarte!
Jest, udało się.
Spójrz! Tutaj są ślady.
O nie, tu jest wszędzie taki bałagan, ja nie rozumiem. Ej, kolejne drzwi, może ten sam klucz je otworzy.
Ale poczekaj, myślisz, że to była ona?
No na pewno, no zobacz, są same dowody, to musiała być ona, nie no. Ja myślałam, chyba że Nina jej pomagała i ona to wyprała, bo tu jest bałagan, to też tak może być.
Ej, masz rację, może tak być, rzeczywiście. To posłuchaj, zaraz otworzymy te drzwi, tylko najpierw musicie zostawić tutaj łapeczkę w górę pod tym odcinkiem koniecznie i musicie wbić na sklep smajslow.pl, bo tam są mega fajne koszulki, fajne bluzki i mega super brelok.
No na pewno.
Zobaczcie, jakie to wszystko jest Ekstra, naprawdę, więc jeżeli chcecie, to koniecznie kupujcie, bo te rzeczy są mega, są z szalonymi fankami. A my teraz patrzymy. Mia, otwieraj, co tutaj będzie?
Uwaga.
Okej, dobra.
Otworzyły się.
Tak, i czekaj, tutaj jest jakaś skrzynka, a w niej hot dog i ketchup.
I jest jakaś skrzynia.
Serio?
Och.
Aha, czyli...
Już myślałam, że to ona.
Tak, ja też myślałem, że to ona, tu jest wszędzie rozlany ketchup.
O fu, a to dlatego tak śmierdzi. Ja w ogóle nie pomyślałam. Ale to też może być taka przykrywka. Może tak naprawdę gdzieś prawdziwa jest kryjówka i my o tym nie wiemy. I co wtedy?
Ej, masz rację, może tak być, ale tu wszędzie jest ketchup.
Może wszystkie są w to powiązane. Ej, może wszystkie. Może musimy iść jeszcze do Tiny. Może ona też coś wie na ten temat, bo póki co wszystko się łączy.
Tak, wszystko się łączy w całość, rzeczywiście, ale że ona tutaj robiła tyle hot dogów z ketchupem, ja nie mogę i tak nabrudzić, serio? Czy to jest możliwe tak nabrudzić?
No, dla Zoe jest możliwe.
No tak, dla Zoe jest to możliwe, żeby nabrudzić, to chodźmy dalej, zobaczmy, gdzie ślady prowadzą. O, tutaj ślady prowadzą do Tiny i do ciebie nawet, ale one mogą prowadzić do ciebie, bo ty byłaś.
Do mnie? A to pewnie... Tak, bo to ja pewnie rozniosłam te ślady.
No właśnie, dobra, to zobaczmy tutaj, uwaga.
Sprawdźmy, dobra. Tu nic nie ma, ale tak mi się wydaje.
Nic nie ma na górze, czekaj, wejdziemy. Cicho, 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 ona tutaj ćwiczy, dobra, schodzimy szybko, szybko, ona tutaj ćwiczy, dobra, jesteśmy na dole.
Tak mi się wydaje, że ona może też coś robić w garażu u siebie, bo ona wszystkie takie rzeczy robi w garażu.
Ej! Masz rację, ona to wszystko mogła ukryć. Ej, ale to jest milion IQ, to wszystko, co tu się dzieje.
Ej, patrz.
<gasps> Popatrz, tu są ślady normalnie, ej!
Takie same, jak były u Zoe. I pewnie Tina...
Tak, tylko tu są inne.
Tak. I pewnie Tina była w to powiązana i Nina im to wszystko wyprała. No nie, już znamy rozwiązanie tej zagadki.
Czyli myślisz, że one to zrobiły wszystkie razem?
No pewnie, chociaż tak coś pachnie trochę nie jak ten ketchup, ale to na pewno były one. Ja ci mówię, na 100% rozwiązaliśmy zagadkę, trzeba je po prostu teraz straszyć, ukarać, tak.
Ale poczekaj, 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 bo to się wszystko nie trzyma kupy, bo tam ślady były tylko jednej osoby, że szła tam tylko jedna osoba, a nie aż trzy, a tutaj wychodzi na to, że wyszły trzy?
No bo ponieważ one tak po prostu wymyśliły sprytnie, że chodziły bez butów.
Myślisz, ale to ślady i tak by zostawiły.
Nie, bo one by chodziły tak, wiesz, one by chodziły tak, że najpierw jedna idzie i potem za nią druga i po tych samych śladach, no. No właśnie tak.
Aha, w ten sposób, czyli one to tak zaplanowały, tylko dlaczego one chciały mi to zrobić? Dlaczego ja musiałem paść?
No ja właśnie nie wiem, może po prostu były zazdrosne i stwierdziły, że zamiast to rozwiązać między sobą, to że po prostu ty musisz paść.
Ja muszę paść, ale to przecież najgorszy pomysł na świecie, no nie. Ale poczekaj, to jest bardzo dziwne, bo tutaj są spreje i jest też czerwony spray. Tutaj śmierdzi jak u mechanika samochodowego. Poczekaj, ja to powącham.
Aha, Mia, wiesz co? To nie jest to, co myślimy, to jest smar.
Aha, ale jak to smar?
No, spójrz, ona tutaj robiła kłada.
A, żeby był czerwony.
Tak, ona tutaj nie dość, że sprayowała tym wszystkim tego kłada, to jeszcze go naoliwiała i tak dalej i smarowała smarem.
A, no to w takim razie tylko Zoe była w to zamieszana i Nina.
Ale u Zoe przecież znaleźliśmy ketchup.
No tak, no mówię ci, bo ona udawała. My nie znaleźliśmy jeszcze jednego pokoju, musimy iść poszukać znowu kolejny pokój.
Myślisz, że jest jeszcze jakiś pokój?
No myślę, że na pewno. No.
Nie wiem, Mia, coś mi tutaj śmierdzi. Wiesz co, ja bym poszedł jeszcze zajrzeć do twojego domu na wszelki wypadek.
Do mojego domu? Nie, no co ty, przecież nie ma takiej potrzeby.
Tak, do twojego domu.
No co ty? Przecież sprawdziliśmy, wszystko już wiemy.
No, nie wiemy właśnie wszystkiego, bo jeszcze ślady prowadzą do twojego domku.
No bo ja rozniosłam, no zobacz, tutaj nic nie ma, spójrz, jest tak jak było, wszystko kanapa, kwiatki, nic tu nie ma. Widzisz, już możemy wychodzić, chodź.
No, nie wiem.
Tina, Nina, wszystko znamy.
Czekaj, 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 cicho, nie, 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 bo one mogą wiedzieć o tym. Chodź jeszcze ze mną na chwilę, bo ty masz coś tutaj za czysto w tym swoim domku.
No bo ja mam zawsze czysto, bo tutaj Zoe mi nabrudziła i sprzątałam wszystko, bo ona wszędzie brudzi tam, gdzie łazi i mi tu wlazła i nabrudziła, dlatego jest czysto.
Tak? Dobra, to pozwól, że jeszcze zobaczę na górze, co się na górze u ciebie w pokoju dzieje. Co ty na to?
No, spójrz, nic takiego. Spójrz, widzisz porządek, już możemy schodzić.
Mhm.
Wszystko widzisz? No to chodźmy, nara, pa, chodź, idziemy.
Tu jest komputer. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Tam się bardzo dobrze przyjrzeliśmy wszystkiemu. A tutaj nie.
O, spójrz, tu mam zdjęcia z tobą. Widzisz, jak się możesz przyjrzeć ładnie.
O, faktycznie jest nawet drzewko moje ulubione tutaj, ale fajnie, że trzymasz takie zdjęcia, no.
No, widzisz, widzisz. No, bo ja cię tak lubię, to chodźmy już.
Nie wiem, czekaj, tutaj w szafce nic nie ma, tutaj z drugiej strony też nic nie ma w szafce. Tutaj łóżko pościelone bardzo ładnie. Ej, zaraz, zaraz, a to co tutaj leży?
To jest mój nożyk do obierania jabłek.
Nożyk do obierania jabłek?
Tak.
Poczekaj, poczekaj, ja go wezmę. Nie wygląda jak nożyk do obierania jabłek.
Ale nie podchodź tak blisko do mnie z tym nożem. No, on jest do obierania takich dużych jabłek, takich dużych zielonych jabłek.
Dużych zielonych jabłek? Poczekaj chwileczkę. Ja muszę się przelecieć w to miejsce. Ja muszę się tego dowiedzieć. Szybko tutaj lecimy, przelatujemy przez domki jak najszybciej. Uwaga, lecę do siebie. Ej, patrzcie, ja tutaj padłem. Zaraz rzućmy to tutaj. Ej, to by pasowało. To normalnie by pasowało i zaraz, zaraz. Dlatego Mia była tutaj na miejscu jako pierwsza. Ona wiedziała o tym, to była przykrywka na pewno, dlatego ona chciała zwabić dziewczyny, słuchajcie.
Czyli to pranie to Nina po prostu z grzeczności sobie robiła to pranie dla mnie. Zoe po prostu robiła hot dogi z ketchupem, a Tina naprawiała w tym samym czasie swojego kłada i go malowała, czyli dziewczyny były zajęte. Ej, one nie mogły tego zrobić. To musiała być Mia. To na pewno musiała być Mia. Tu jesteś, Mia, to byłaś ty, to na pewno byłaś ty.
Nie, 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 to dziewczyny wrobiły mnie!
Tak. Tak, wrobiły cię? No, nie wiem, czy cię wrobiły. Zaraz ja ciebie wrobię w to wszystko, bo to byłaś ty.
Nie, nie, no Majki, na pewno nie!
Ja wiem. To była ona na 150%, to była ona, ona zostawiła te ślady, ona tutaj szła, tak jest. Ona to wszystko wymyśliła, ona mnie chciała zwabić, a to była ona. A, chodź, niech ja cię dorwę, dlaczego to zrobiłaś?
Nie no, ale Majki, stop, porozmawiajmy, porozmawiajmy, ci powiem dlaczego.
No dlaczego to zrobiłaś? Gadaj natychmiast.
No bo ja widziałam, że ty się spotkałeś z nimi we trójkę i mnie nie zaprosiliście. I mi było strasznie przykro po prostu.
To nie był powód do tego, żebym ja padł, żeby mnie tak urządzić. Widzisz, ja teraz jestem duchem takim normalnie latającym i mogę wbić dalej na smajsą.pl i wziąć sobie fajne koszulki, na przykład fajne bluzki i brelok. Ale ja już na przykład, spójrz na mnie, ja nie mam nóżek, bo jestem duchem i latam.
No i zaoszczędzisz na butach.
To wszystko... To wszystko przez ciebie, niech ja cię teraz tylko dorwę, jestem taki zdenerwowany. Nie uciekniesz teraz przede mną, normalnie nie uciekniesz. Niech ja cię tylko dorwę, a masz ty, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. A, niech cię...
No nie!
O, tak, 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 a masz tutaj, o, patrzcie, jaki fajny sklep, tutaj na przykład możecie zamówić, dostaniecie fajne zdjęcie, tutaj z Patty ze Smajslowem, a ty chodź tutaj, nie patrz się na to, niech ja cię tylko dorwę, tutaj nie ma takiego robienia, orzesz ty, piszcie w komentarzach, co ja mam teraz zrobić z Miją, bo chyba zasłużyła na to, żeby na przykład wskoczyć do gorącej wody, albo na przykład spędzić tydzień na drzewie, o tak, spędzić tydzień na drzewie z małpami, chodź tutaj, niech ja cię tylko dorwę! A jak chcecie więcej filmików z szalonymi fankami, to wpadajcie na mój drugi kanał, majki Roblox. Kliknijcie tutaj, zostawcie suba, tam jest więcej filmików, machamy wam!
Tak, wbijajcie na drugi kanał Majki, zostawcie suba.
I zostawcie suba!
I tutaj macie jeszcze inne filmiki, klikajcie!